Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do poćwiczenia wspólnie z całą naszą ekipą 5 rytuałów tybetańskich. Naszej codziennej gimnastyki, która rozrusza fantastycznie nasze ciało, która wprawi w ruch wszystkie mięśnie i która spowoduje przepływ ogromnej energii przez ciało, dzięki czemu będziemy mogli cieszyć się młodością, cieszyć się radością, cieszyć się sprawnością przez długie lata. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby każdego dnia zrobić coś małego dla siebie, coś małego, ale jednocześnie wielkiego, bo niewielkim wysiłkiem można osiągnąć wielkie efekty. Malutkimi kroczkami każdego dnia po troszku, a będziecie z czasem odczuwać, jak fantastycznie działa ta gimnastyka i ja Was do tego bardzo serdecznie zachęcam. To są ćwiczenia, które spowodują, że Wasze ciało się uruchomi, że się rozrusza, że można będzie wyciągnąć z niego napięcia, które powoduje stres, które powoduje ból, które powoduje życie codzienne. Ale oprócz tego, że ćwiczenia wyciągają ten stres i napięcie, to jeszcze bardziej i jeszcze lepiej robi to taniec. I dlatego zachęcam Was do tego, żebyście w każdy wtorek o godzinie 20 razem ze mną potańczyli sobie troszeczkę intuicyjnie. Czyli tak jak Wam pozwoli na to ciało, tak jak Wam podyktuje to ciało, a zobaczycie, jak niesamowite efekty są, kiedy ciało uruchomi się i kiedy pozbędzie się tych węzełków, które blokują nasze ciało. Zachęcam, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. Tymczasem czekają już na gimnastykę Iwonka, Jolita, Wiesia, Hania. Cieszę się bardzo, kochane moje, że jesteście i już za chwileczkę zaczynamy, ale jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli rozpoczynacie dopiero przygodę z rytuałami tybetańskimi, to dajcie sobie pełne przyzwolenie na to, żeby wchodzić w nie powoli. I zgodnie z instrukcją rozpoczynamy od 3 powtórzeń każdego z ćwiczeń przez cały tydzień i w następnym tygodniu dokładamy sobie 2. Znowu przez cały tydzień tak ćwiczymy i co tydzień dokładamy 2 powtórzenia, żeby przez kilka tygodni dojść do pełnej liczby 21, którą my już dzisiaj wykonujemy. Zachęcam Was do tego, żeby nie narobić sobie bólu i zakwasów, żeby się nie zniechęcić, bo nie są to trudne ćwiczenia, ale jeżeli ciało nie jest do nich przyzwyczajone, to na początku mogą sprawiać pewne problemy i zapewniam Was, że z czasem będziecie wykonywać je w fantastyczny sposób, w pełnym zakresie i w pełnym tempie i nie będziecie musieli się obawiać, że coś wychodzi Wam nie tak.
Ja już tak mam, dziewczyny, które się pojawiają na grupie, też już tak mają i wykonują je perfekcyjnie i dojdziecie do tego powoli i ze spokojem, tylko dajcie sobie na to przyzwolenie. Przypominam o wodzie, będziemy wodę popijać, nie tylko podczas gimnastyki, ale w ciągu całego dnia, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze i z tą myślą rozpoczynamy gimnastykę od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha, tak żeby wtłoczyć powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytuału. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się i dopiero wtedy obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj przy tym. Poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz. Głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył.
I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś. Popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami. Unieś lekko do góry kręgosłup i będziemy podnosić nogę ugiętą w kolanie dokładnie w takiej pozycji, w jakiej znajduje się teraz, do boku i opuszczać. Pilnujemy tylko, żeby biodra nie uciekały na boki. Przytrzymujemy je kręgosłupem. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Wdech i wydech. Opuść nogę, poruszaj biodrami na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Podnieś się. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Zaciskaj pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj, uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie i na małą chwileczkę pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach. Oddychaj do brzucha i wypuszczaj napięcie kolejno najpierw ze stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę.
I mamy to. Kolejny dzień gimnastyki za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Życzę pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro rano.